残酷な天使のように少年よ神話になれ。
Ale pogoda dzisiaj taka.
Uwaga, uwaga, z ostatniej chwili. Wybuch bomby atomowej. Według naszych informacji nikt nie przeżył.
O kurna.
Matko święta.
Co tu się stało?
Chyba wszyscy nie żyją.
O kurde.
Ja tam gadasz, może
Ale chodźcie to sprawdzić, dobra?
To musimy to sprawdzić.
Trochę mi się nie chce, ale spoko.
Dobra, chodźcie. Co jest?
Trzeba to sprawdzić, chodźmy.
Dobra, chodźcie.
Chodźcie!
Ej, co się stało? Widziałeś, co się stało?
Coś, jakiś wybuch ogromny był ponoć.
Ale wybuch był.
Ale o co ci chodzi?
Zostaw.
My jesteśmy muzułmanami, o co ci chodzi?
Co ty robisz?
Ale stary, dobra, nie skupiajmy się na tym, musimy przetrwać jakoś, ale musimy jakoś przetrwać spokojnie, stary.
Człowieku! Musimy znaleźć innych ludzi, musimy przetrwać.
Musimy znaleźć innych ludzi, daj spokój, musimy jak...
Ej, ale uspokój się i chodź zobaczyć zwłoki.
No dobra, gdzie? Jakie zwłoki?
No chodź.
Ty nie słyszałeś, że był wybuch.
Nie.
Dobra, chodźcie, nie mamy czasu.
Co tak się do nas cały czas przywala, że jesteśmy muzułmanami?
Ja nie gadam z Arabami. Ale o co ci chodzi? Jesteśmy normalnymi ludźmi jak ty.
Nie gadam z takimi frajerami. Ale uspokój się. Człowieku, nie widzisz, że tu ludzie umarli? Musimy coś zrobić, żeby uratować.
Nie, nie obchodzi cię to.
O kurwa, co mu jest?
Ej, co się stało?
Dobra. To robię coś.
Ej, weź go jakoś uratuj. Co się stało?
Ej,
Ej. Ej.
Co się stało?
Ej.
Co się stało?
Stary.
Zostawcie mnie.
Zemdlałeś.
Odejdźcie ode mnie.
Człowieku, prawie straciłeś
Pomogliśmy ci, spokojnie!
Odejdź ode mnie.
przytomność, prawie życie straciłeś. Co?
Spokojnie, pomogliśmy ci. O Boże, nie!
Ej. Ej, co tu się dzieje? Żyjesz? Ej, on nie żyje.
On umarł? O Boże.
On umarł. Nie żyje, nie ma pulsu.
Dobrze. I dobrze.
Co dobrze, zostaliśmy tylko w trójkę na tym świecie.
Zostaliśmy tylko w trójkę.
Co się stało?
Nie żyje.
Nie żyje, jesteśmy sami.
Czemu? Czemu on nie żyje?
Tu jest chyba jakaś strefa radiacji. Ty przed chwilą też nie żyłeś, ale ożyłeś.
On cię uratował, zrozum to, poświęcił się dla ciebie.
On?
Tak, on, ten Arab, którego wyzywałeś.
Może wy nie jesteście tacy źli. A to nie jest taka zła. Przepraszam. Mieliście rację, tak nie jesteście tacy źli. Przepraszam. Przepraszam, że was nie tolerowałem.
No dobrze, ale chyba mu nic już życia nie wróci.
Zostaliśmy we trójkę. Musimy uratować ten świat.
Damy radę, przeżyjemy.
Damy radę.
Jesteśmy razem.
Tak.
Witajcie! Uratujcie świat i znajdźcie światło.
Co to było?
Co to było?
Pojęcia. O Boże, objawienie!
O kurwa! Co to jest? Ej, coś jest. Przeczytaj to.
Stoi w parku, dzieci krzyczą. Na górę włażą, potem syczą. Rura w dół, ślisko jak cholera, lądujesz w piachu, cała afera. Ej, co to może być?
Nie mam pojęcia.
Też nie mam pojęcia.
Coś w parku.
Nie wiem.
A może zjeżdżalnia?
Zjeżdżalnia.
Ej, to ma sens.
To ma sens.
Ej, no.
Chodźmy, sprawdźmy.
A może pod zjeżdżalnią?
Tu nic nie ma. Sprawdź. Może tam być faktycznie.
Jest coś.
Jest coś?
Co to jest?
Co to jest?
Zobacz.
Żarówka.
Żarówka.
Tylko do czego to może służyć?
Nie wiem, chodźcie.
O Boże.
Co teraz?
Co to było?
Nie mam pojęcia, ale jakaś fala.
Chodźmy zobaczyć na dwór.
Coś jest... Chodźmy na dół.
Ej, patrzcie!
Żyją?
Żyją wszyscy!
Udało nam się!
Wszyscy żyją, yeah!